Po raz pierwszy w tym roku obradowała Komisja Trójstronna. Podczas obrad Trójstronnej Komisji Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych zwracało głównie uwagę na przyjęty sposób refundacji za leki. Zwracamy szczególnie uwagę na pacjenta, na czynnik społeczny, na wysokość opłat i pytaliśmy rząd, o ile leki będą tańsze, jaki będzie ich dostęp, czy nie stracą na tym pacjenci i czy wystarczy z Narodowego Funduszu Zdrowia środków. Nie otrzymaliśmy zapewnień, że rozwiązania ustawowe idą w tym kierunku, że będzie zadowolony pacjent. W związku z tym nie przyjęliśmy w dniu dzisiejszym rozwiązania, ustaleń, które by były satysfakcjonujące dla przedsiębiorców i związków zawodowych. Prace będą kontynuowane. Chcemy je zakończyć przyjęciem wspólnego stanowiska jak najszybciej, albowiem w najbliższy czwartek jest już pierwsze posiedzenie w tej sprawie Sejmu. Z inicjatywy Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych na Trójstronnej Komisji omawialiśmy także propozycję weryfikacji kwot dochodowych do pomocy społecznej. Okazało się, że w Polsce jest tak dużo biedy, że przy podniesieniu progów dochodowych o kilka złotych skutek dla budżetu jest to ponad miliard złotych. Pani minister pracy Jolanta Fedak uznała, że nie stać nas na takie regulacje. Sprzeciwił się temu także minister finansów. To jest ważne, byśmy w budżecie znaleźli pieniądze i uzyskali porozumienie w Komisji Trójstronnej, by tak niskie świadczenia, zasiłki z pomocy społecznej mogły uzyskać wszystkie te rodziny, które żyją poniżej minimum socjalnego.